Witam serdecznie na konferencji prasowej Klubu Konfederacji Ruchu Narodowego. Będziemy dzisiaj, proszę Państwa, składać petycję, y, która ma za zadanie wyjaśnić pewne wątpliwości co do miejsca zamieszkania. A ja jako przedstawiciel Konfederacji stoję przed Państwem tutaj, przed mieszkańcami z poważnymi wątpliwościami co do uczciwości i transparentności w miejskim samorządzie. Jeżeli, miejsc, jeżeli doniesienia z internetu się potwierdzą, które tam możemy sobie poczytać na miejskich grupach, proszę Państwa, mamy do czynienia z naruszeniem prawa, a także z poważnym naruszeniem zaufania publicznego do miejskich radnych, bo proszę Państwa, jeżeli dany radny nie spełnia kryterium zamieszkania na, w danym mieście, na przykład we Włocławku, to nie może sprawować mandatu radnego. My domagamy się oczywiście wyjaśnienia przez odpowiednie komisje tego. Nie może być tak, że miejscy radni stawiają ponad interes mieszkańców swoją, swoje własne korzyści. Dlatego nie chcemy słyszeć, że sprawa będzie tylko wyjaśniona szybko, sprawnie, czyli tak jak zawsze podejrzewam, że wcale. My domagamy się, dopilnujemy też tego, żeby wszystkie komisje, wszystkie dochodzenia zostały dociągnięte, proszę Państwa, do końca. Także czasy bezprawia się skończyły. My mamy tutaj pewien apel. Chcemy transparentności i uczciwości we włocławskim samorządzie. Włocławek to nie jest dojna krowa, żeby można było sobie z niej tutaj czerpać jakieś korzyści. Włocławek nie należy do Platformy, nie należy do Lewicy. Włocławek ma tysiąc lat historii. Przeżyliśmy Krzyżaków, Szwedów, przeżyliśmy y, oblężenie dzikusów z Armii Czerwonej, Niemców, komunistów i ich też przeżyjemy, proszę Państwa. Dlatego my domagamy się, żeby Włocławek miał uczciwych przedstawicieli w miejskim samorządzie, ponieważ nie, my nie pozwolimy na to, żeby ktokolwiek sprawował swój, swój mandat oderwany od odpowiedzialności. Zadaję dzisiaj jedno pytanie. Kto z miejskich radnych tak naprawdę mieszka we Włocławku, a kto tylko udaje? Dziękuję. Dlatego teraz poproszę kolegę z Konfederacji Ruchu Narodowego Dariusza Karpińskiego, aby przedstawił szczegóły naszej petycji, którą będziemy za chwilkę składać.
Petycję. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Dariusz Karpiński, reprezentuję Konfederację Ruch Narodowy Włocławek. Spotkaliśmy się tutaj z Państwem, aby omówić tą ważną sprawę, o której wspomniał kolega Paweł. Dostajemy liczne informacje od mieszkańców. Również w social mediach można spotkać się z informacjami, jak również wspomniał kolega, że część naszych radnych nie mieszka w ogóle we Włocławku. Już na etapie zbierania podpisów pod petycją przeciwko utworzeniu Centrum Integracji dla Cudzoziemców wielu z mieszkańców e, Informowała nas. Część była wręcz oburzona, że podejmują za nas decyzje osoby, które rzeczywiście nie mieszkają tutaj na co dzień. I ja bym też sobie zadał pytanie, czy rzeczywiście taka osoba może nas godnie i uczciwie reprezentować. Pozwolę sobie przeczytać, co mówi o tym prawo. Zgodnie z artykułem jedenastym punktem piątym Kodeksu Wyborczego radnym może być wyłącznie osoba, która na stałe zamieszkuje w danej gminie. A co to znaczy zamieszkiwać? Oznacza to, odpowiada na to, przepraszam, artykuł dwudziesty piąty Kodeksu Cywilnego. To nie tylko meldunek, to faktyczne życie w danym miejscu i zamiar stałego pobytu. Sam meldunek to za mało. Wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jasno to wyjaśnia. Liczy się realne centrum ży-, życiowe człowieka. Gdzie śpi, pracuje, żyje z rodziną. I dlaczego to takie ważne dla nas, mieszkańców? Ponieważ radny, który nie mieszka na co dzień w mieście, nie jeździ tymi samymi drogami, nie chodzi tymi samymi ulicami, nie wpada w te same dziury, a już na pewno nie tak często jak my, mieszkańcy. Nie widzi, że z chodników wyrasta trawa, że brakuje wiat przystankowych, że ludzie często zmuszeni są do czekania na autobus w deszczu. Jak taka osoba może reprezentować, e, nasze interesy, skoro nie wie, co dzieje się w mieście? Jak ma, e, zajmować się naszymi problemami, skoro nie wie, czym realnie żyje Włocławek? Mieszka w ogóle całkowicie gdzie indziej. I tutaj mieszkańcy często zadają pytania, czy taki radny w ogóle może sprawować mandat w mieście, bo, bo już od dłuższego czasu dzieje się ten proceder i nikt na to nie zwraca uwagi. My jako Konfeder-, Konfederacja Ruch Narodowy e, uważamy, że przestrzeganie przepisów to podstawa demokracji, to fundament demokracji. I jeżeli radni w jakiś sposób omijają te przepisy, tak naprawdę podważają zaufanie do całego systemu samorządowego. I dlatego w tej sprawie przygotowaliśmy petycję, którą za chwilę idziemy złożyć do Urzędu Miasta. I w tej petycji, drodzy Państwo, domagamy się dwóch rzeczy. Uchwały wzywającej radnych do honorowego zrzeczenia się swojego mandatu, oczywiście jeżeli nie mieszkają w mieście Włocławek, oraz do wszczęcia wszelkich procedur wyjaśniających wszelkie wątpliwości tam, gdzie one zaistniały. Uważamy, że Włocławek zasługuje na lokalny samorząd, a nie tylko na papierze. Dziękuję bardzo za uwagę.
Są może jakieś pytania do nas?
Tak, ja mam. Czy chodzi o, mają Państwo panowie na myśli jakichś konkretnych radnych, y, co do których są wątpliwości odnośnie miejsca ich zamieszkania?
No,
To nie jest atak personalny.
to odpowiem.
Nam nie chodzi o nazwiska. Tak naprawdę chodzi o apel. My chcieliśmy wystosować apel do Rady Miasta, do prezydenta o uczciwość i o odpowiedzialność.